Kiedy słyszy alarmu dźwięk, gotów jest ratunek nieść. Problem masz, do Sama dzwoń, poda ci pomocną dłoń. Więc nie ma się co bać, na straży stoi sam, spokojnie możesz spać, bo czuwa sam, ma odwagę jak lew. Jest tam, gdzie dzieje się źle.
Strażak Sam.
Milionowy klient.
Spokojnie, już jadę. Nic się nie martw, futrzaku. Dwie sekundy i będzie po wszystkim.
Ja tylko się na chwilę zatrzymałem, a ona nagle wskoczyła.
Na szczęście wszystko się pięknie skończyło.
No dobra, Penny, zbieramy się, trzeba wracać do remizy. Dzisiaj kapitan Boyce organizuje szkolenie, będzie się działo.
W takim razie gazu!
Wiecie co? Przeglądałam dzisiaj księgi i odkryłam coś bardzo ciekawego. Słuchajcie, następny klient, który pojawi się w drzwiach, to będzie nasz, uwaga, milionowy klient.
Ojej, a milion to dużo?
Jasne, że dużo. Taki milion to setki, setki, seteczek tysięcznych tysięcy. <gasps> Słuchajcie, mam genialny pomysł. Bo skoro ten następny klient będzie milionowy, to może zrobimy mu super niespodziankę.
Ładny pomysł, kochanie. To co, ja biorę się za gotowanie, a wy coś wykombinujecie, dobrze?
Jasne, mamo.
Jeśli wolno zapytać, jakie to zadania dziś dla nas przygotowałeś, przyjacielu?
Yy, a więc po pierwsze...
Penny i Sam stawiają się na szkolenie.
Trafiła nam się naprawdę niesamowita akcja.
Proszę sobie wyobrazić, owieczka wskoczyła na dach autobusu.
<laughs> To ci dopiero. Ale wierzcie, moi drodzy, znam dziwniejsze przypadki.
<laughs> O, zdecydowanie.
Naprawdę?
O, tak. I wiecie, wpadłem chyba na świetny pomysł. Dzisiejsze szkolenie, a teraz uwaga, poświęcone będzie postępowaniu w przypadkach nadzwyczajnych.
I co? Wymyśliliście już, jak zaskoczymy naszego milionowego klienta?
No pewnie, mamo. Kiedy ten klient wejdzie, to obrzucimy go serpentynami i balonami.
I jeszcze będzie wielki tort i ktoś z niego wyskoczy i krzyknie niespodzianka!
O, ojej, ale taki prawdziwy tort?
Nie, taki sztuczny, ale jak prawdziwy.
No dobrze, to wszystko brzmi bardzo pięknie. Ale kto zdąży nam zrobić taki ogromny sztuczny tort przed wieczorem?
Mike!
No cześć, maluchy!
Musisz nam zrobić tort!
Ja? <laughs> O, ale ja nie bardzo się znam na tortach.
Oj, nie chodzi nam o prawdziwy tort. Ma być sztuczny, ale za to wielgaśny.
Taki wiesz, żeby ktoś mógł z niego wyskoczyć.
Uuu, kochani, to ci dopiero wyzwanie. A Mike, jak wiadomo, lubi wyzwania. No dobra, to ja się biorę do roboty.
Czyli sprawa tortu załatwiona. Pytanie tylko, kto nam z niego wyskoczy.
Ojaj, to chyba trudne pytanie.
Hmm, kto by mógł wyskoczyć?
A może, może ja wyskoczę? Patrz. Niespodzianka!
Hmm, myślę, że przydałby się ktoś taki bardziej głośny, wiesz?
O nie, nie ma mowy, wykluczone! Nie założę muszki na wesele ciotki Phyllis!
Normanie Prajsie! Skoro powiedziałam, że założysz tę muszkę, to ją założysz!
Ugh, no dobrze, założę.
Norman!
Mamy dla ciebie super, super, naprawdę super zadanie!
Uuu.
A więc najciekawszym przypadkiem w mojej karierze była akcja ratowania konia, który, wyobraźcie sobie, utknął w windzie.
O, to ma być niezwykła akcja? Ja to musiałem kiedyś, mój drogi, małpę z komina wyciągać.
E, szefie, w sensie szefowie, czy szefowie naprawdę zamierzają nam demonstrować te niezwykłe akcje?
Naturalnie. Tak, pytanie tylko, od czego by tu zacząć? O, wiem. Co powiecie na wywabianie roju pszczół z gazowego grilla?
O, ale mi atrakcja naprawdę.
No to zapowiada się długi dzień.
I pięknie skończyłam.
Ja też. I co, kochana, jak ci się podoba? Przyznasz, że ślinka cieknie.
Ty to jesteś taki zdolny chłopak.
Jej, ale super tort!
Mamo, słuchaj, Norman się zgodził krzyczeć niespodzianka!
Dobra, ale jak ja tam wejdę?
Chodź, chodź, nic się nie martw. Wszystko ci pokażę.
No nic, y, chyba pora włączyć frytkownicę. Nasz cudowny milionowy klient dostaje dzisiaj rybę z frytkami za darmo.
Wybacz, przyjacielu, ale nie zgadzam się. Ratowanie bandy linoprzeciągaczy z basenu pełnego fasolki po bretońsku wydaje mi się rzeczą dużo bardziej niezwykłą niż ściąganie z drzewa jakiegoś sopranisty.
O, nieprawda, mój drogi, bo mój
Z tego, co tutaj słyszę, wygląda na to, że mnie jeszcze żadna niezwykła akcja się w życiu nie trafiła.
Hej, tylko się nie przejmuj, wszystko jeszcze przed tobą.
Norman, jak ci tam w środku?
Trochę ciemno.
O, patrzcie, Moose Roberts na horyzoncie. Kto wie, może to nasz milionowy klient? A nie, pomachał i poszedł.
Kochani, ogłaszam, że mam gorący olej.
Żeby ten nasz klient się już pojawił, trzymam kciuki.
Trzymaj, trzymaj, bo ja zaczynam powoli drętwieć.
Cii, cicho!
Słuchajcie, Dilys idzie, Dilys! Do nas idzie, na pewno do nas!
Uuu, ale się będzie działo.
Hej, czyli co, wszyscy gotowi?
Kochani, nie widzieliście mojego Normanka? Co tak patrzycie?
Niespodzianka!
O, a co tu się wyprawia?
Dilys, wyobraź sobie, jesteś naszą milionową klientką.
I mamy dla ciebie super niespodziankę!
Ojej, a to rzeczywiście niespodzianka! Ależ fantastyczny tort! O, taka szkoda, że mój Normanek tego nie widzi.
Norman, no wyskakuj!
Nie mogę się wydostać.
Czy mi się wydawało, czy ja słyszałam Normanka?
A i owszem, bo Norman jest w torcie.
Czy wyście zapiekli mojego syna w torcie? O!
Nie, proszę pani, to drewniany tort.
Co? O!
Bo to miała być... O, a, nie da rady, przykro mi.
Wypuśćcie mnie!
Dilys, ocknij się. O, trzymaj.
To rzucać te serpentyny czy nie?
Czy ja czuję dym?
Dym? Ja też czuję.
Nie, o nie! Zupełnie zapomniałam o oleju. Ratować się szybko!
Kochani, raz, dwa, trzy, ruchy pędem do drzwi, a ten tort, tort później!
A ja dzwonię po strażaka Sama.
Halo, a co tam się dzieje?
O nie! Przecież w torcie jest mój syneczek!
Spokojnie, pani Dilys, ja się zajmę tortem!
Au, trochę delikatnie, przecież to boli!
Ale pych! Nie chcę przejść przez drzwi!
No dobrze, zaprezentujemy wam teraz procedurę, skomplikowaną procedurę wydobywania nogi z wiadra małży. Norris, jesteś gotowy?
Jak nigdy, przyjacielu.
Doskonale. E, e, bo ja, bo, bo ja naprawdę nie mogę wyjąć nogi.
Co takiego? Pożar w rybokawiarni? I do tego Norman Price utknął w gigantycznym torcie. Pożar w rybokawiarni, a Norman Price utknął w gigantycznym torcie.
Moje dziecko, moje biedne, słodkie dziecko.
Sam! Mike jest w środku! Próbuję wyciągnąć Normana!
Odsuńcie się proszę wszyscy!
Nie jest dobrze, nie mogę go wyciągnąć!
Odsuń się proszę, ja się tym zajmę.
Niespodzianka! Ale się porobiło.
Dobra, pogadamy później. Chodź, trzeba cię stąd wyciągnąć.
Sam? To ty jesteś tym milionowym klientem?
O, Normanku kochany.
O rany, ale jak ja mogłam tak kompletnie zapomnieć o oleju? Sam, dziękuję ci, byłeś bardzo dzielny. Penny, ty też.
Hej, a Mike nie? Naprawdę robił wszystko, żeby wyciągnąć Normana z tortu.
Czy komuś coś się stało?
Na szczęście nie. Przegapił pan jednak niecodzienną i w dodatku brawurową akcję naszej Penny.
Doprawdy?
Tak się złożyło, że wyciągałam Normana z gigantycznego tortu.
O, o, obawiam się, że tego nie przebijemy. Jak myślisz, Boyce?
Myślę, że ratowanie nogi kapitana z wiadra pełnego małży to lepsza historia.
Hmm, zdecydowanie lepsza.
No dobrze, proszę się nie ruszać.
E, o, nie, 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 nie podchodź mi z tym.
Wersja polska na zlecenie Mini Mini Plus Start International Polska. Reżyseria Paweł Galia. Dialogi polskie Barbara Ejman. Dźwięki montaż Janusz Tokarzewski. Kierownictwo produkcji Anna Kuszewska. Wystąpili Tomasz Błasiak, Stefan Knothe, Brygida Turowska-Szymczak, Monika Wierzbicka, Łukasz Talik i inni.